Święta Wielkanocne to jest, uwierzcie mi, wymarzona pora na to, aby poćwiczyć sobie loty F P V na plaży bez publiczności. Tegoroczne święta postanowiliśmy z rodziną spędzić na naszym polskim morzem i tak wygląda polskie morze w pierwszy dzień świąt. Zero ludzi. Tak więc jest to idealna okazja do tego, aby móc sobie, że tak powiem, rozłożyć skrzydła i beztrosko polatać sobie dronami F P V po plaży. Porobić fajne ujęcia, niskie przeloty nad wodą, nad brzegiem, czy też nad samą plażą. Pod warunkiem, że zabrało się wszystko, co potrzebujesz do tych lotów. Ja zabrałem na tą wyprawę Cruxa na D J I O cztery Lite. Chciałem go tutaj przetestować, pofruwać, ale zapomniałem o takiej jednej małej rzeczy. Do tego Cruxa akurat miałem, e, radio, które jest tam przeznaczone, jest na, e, L R S-ie. E, cały dron jest na L R S-ie, więc, e, radio też potrzebowałem na L R S-ie, czyli moje Radio Master Pocket. No niestety zabrałem przez pomyłkę radio D J I, które z tym, w tym akurat zestawie po prostu no, nie działa. Ale potem sobie pomyślałem, że żeby zrobić lot F P V taki, o którym Wam właśnie powiedziałem, nie potrzebuję wcale drona F P V. Więc jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Na każdą tego typu wyprawę zabieram również, e, jakiegoś drona od D J I. W tym wypadku był to mój, e, R trzy i R M trzy też udało mi się tego typu loty nagrać. Oczywiście doświadczenia i doznania na pewno nie były takie jak w przypadku prawdziwego takiego F P V z goglami, ale jeżeli chodzi o samą jakość ujęć, no to zobaczcie. Myślę, że nie ma tragedii, co? No, tak więc, żeby tego typu loty sobie ogarnąć, yy, trzeba przede wszystkim naładować porządnie tego drona, dlatego że w trybie sport, yy, ten dron, yy, ciągnie dosyć sporo energii. Przełączyć go na tryb sport oraz gimbal ustawić nie w tryb śledzenia, tylko w tryb F P V. I tak jak w przypadku lotów dronami F P V, trzeba delikatnie uważać z drążkami. Trzeba delikatnie je muskać, dlatego że każde wychylenie, e, nawet minimalne, powoduje już dosyć gwałtowny ruch tego drona. E, a jeszcze jedna ważna bardzo rzecz, trzeba bacznie obserwować wysokość, na jakiej się znajdujemy, dlatego że e, czujniki dolne, czujniki wszystkie, jakie ten dron posiada, są w tym trybie wyłączone i czasem można zaliczyć wodowanie. Tak więc to tyle na dzisiaj. Sami ocencie, jak te ujęcia Wam się podobają. Oczywiście napiszcie coś ciekawego w komentarzu, jeżeli macie ochotę. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się, cześć!